Jeśli twoja przyjaciółka właśnie urodziła dziecko i zastanawiasz się nad jakimś absolutnie najlepszym prezentem dla mamy w pierwszych tygodniach po przyjściu na świat małego człowieka, posłuchaj tego materiału. Cześć, ja nazywam się Monika Osińska - Żabka i jestem promotorem dobrego startu dziecka, a to oznacza, że bardzo często spotykam się z mamami w pierwszych tygodniach życia ich maluszków. Uczę ich prawidłowej pielęgnacji, jak ogarnąć życie z nowym człowiekiem. Często z nimi po prostu rozmawiam, bo najbardziej tej rozmowy potrzebują, ale też bardzo mocno ich słucham. Dlatego dzisiaj, bazując na tym, co usłyszałam od bardzo wielu mam i bazując na tym, co usłyszałam też od moich koleżanek, które pracują w podobnym systemie, które podobnie kontaktują się z młodymi mamami, stworzyłam listę 3 genialnych prezentów dla mamy w połogu. I słuchajcie, to jest mega, mega, mega rewelacyjny pomysł i jeśli idziecie do takiej mamy, nie wiem, jest to wasza przyjaciółka, siostra, synowa, <laughs> ktokolwiek i szukacie, jaki prezent jej przynieść, jaki prezent jej kupić, to ja mam dla was właśnie te 3 propozycje. Po pierwsze, absolutnie najlepszym prezentem dla tej mamy będzie obiad. Pyszny, pożywny, ciepły, przygotowany dla mamy, ale też dla całej jej rodziny. No bo chwila, moment. Ta wycieńczona, bo nazywajmy rzeczy po imieniu, zmęczona, przemęczona i z absolutną burzą hormonalną mama ma jeszcze do ogarnięcia dom i rodzinę. Więc jeśli ty, przyjaciółko, teściowo, mamo, idziesz do tej dziewczyny i chcesz zrobić jej naprawdę ogromną przyjemność, to przynosisz ciepły, gotowy obiad. Najlepiej na 2 dni. No właśnie. Prezent numer 2. No i to jest prezent, który możecie dostarczać nawet dość regularnie. Obiad zresztą też się w tej kategorii mieści, ale prezent numer 2 to jest prezent taki, że przychodzicie do tej dziewczyny, rozmawiacie z nią i w pewnym momencie mówicie tak: słuchaj, ja zabieram teraz twoje dziecko na spacer, nakarm go, ubierz, ja pójdę na pół godzinki na spacer, a ty leżysz w wannie. Twoje dziecko jest bezpieczne, spokojne, będzie sobie spało, ty sobie będziesz leżała w wannie, masz godzinę dla siebie. Zrób se spa, cokolwiek bądź obiad już ci przyniosłam, więc nie rób obiadu, zajmij się sobą. To jest prezent numer 2. I Myślę, że nie wiem, z czego ta mama może być bardziej zadowolona, bo jeśli dobrze gotujecie, to może to być ten obiad, ale jeśli jest naprawdę zmęczona i często, gęsto potrzebuje tej chwili dla siebie, to naprawdę z tego będzie bardzo szczęśliwa. No i teraz prezent numer 3. No właśnie, czasami jest tak, że no bardzo chcecie przynieść coś materialnego. Ten obiad jest materialny, ale powiedzmy, no nie jest taki mało prezentowy, no chyba że ktoś termos zapakuje w kokardki. Ale też często ma to być coś materialnego. Czy chcecie, żeby to było coś materialnego? Często jest tak, że wystarczy tej mamy zapytać, czy może potrzebuje jakąś maść, nie wiem, kojącą na brodawki, czy może potrzebuje coś. No my, kobiety, między sobą potrafimy rozmawiać o rzeczach nawet intymnych. Nawet jeśli to będzie coś, co ta mama po porodzie, nie wiem, potrzebuje jakieś leki, może jakieś kosmetyki, których no nie spodziewała się, że będzie potrzebowała. Po prostu ją o to zapytajmy. Zapytajmy, czego ci potrzeba. Ja ci podjadę do apteki, a może zrobię zakupy, a może coś przywiozę, co cię ucieszy po prostu. Nie wiem, kurde. Naszła mnie ostatnio ochota na kulki kokosowe z rumem. Piwo karmi, na przykład. Czyli takie coś, co jest pewną albo bardzo dużą potrzebą tej mamy, albo po prostu zachcianką, której pewnie by sobie nie kupiła, bo nie wiem, musiałaby gdzieś daleko z tym dzieckiem jechać, pewnie, no, może by sobie nie kupiła, bo może akurat w danym momencie nie może sobie na to pozwolić. Zapytajcie, czego jej trzeba. I zapytajcie nawet o takie rzeczy właśnie intymne, trudne. Może to jest coś, co tej mamie akurat w danym momencie jest potrzebne. Świeży chleb z ulubionej piekarni, która znajduje się na końcu miasta. Można? Można. To są naprawdę takie proste prezenty, takie absolutnie basicowe rzeczy, które nie jednej mamie uratują życie. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Skorzystajcie z tych trzech pomysłów, zwłaszcza jeśli macie wokół siebie mamy w połogu, które dopiero co uczą się bycia z maluszkiem. A jeśli moje pomysły są dla Was też praktyczne, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, bo dla mnie to też jest bardzo ważne. Ja wiem, że wtedy to, co robię, ma wartość, podoba Wam się, lubicie mnie słuchać, wkurzam Was, cokolwiek, napiszcie to w komentarzach. Dzięki, z mojej strony to tyle, uciekam.